Witajcie, to jest blog Od Zera do Beekeepera. Mam na imię Kasia Kaca i uczę się pszczelarstwa od zera. Więc w tym odcinku chciałam poświęcić takiemu pytaniu, jak to młody nowicjusz w temacie pszczelarstwa, czego mnie nauczyły pszczoły. Opowiem kilka swoich punktów, jakby, które już sobie mam w głowie. I też myślę, że będzie fajnie robić czasami takie vlogi na temat, czego właśnie mnie nauczyły pszczoły, czego się nauczyłam, no bo to wiadomo, to jest początki, przynajmniej z mojej strony, no ale też uczymy się razem i piszecie bardzo ciekawe, wspaniałe komentarze, dziękuję za to, które stymulują mnie, też naszą społeczność tu na miejscu, na poszukiwanie odpowiedzi, na zadawanie pytań i właśnie też o tym porozmawiamy. Więc no pierwsza rzecz, zacznę tak trochę nieoczywiście, bo zauważyłam, że te pszczoły to tak bardzo w nieoczywisty sposób uczą różnych rzeczy. A pierwsza rzecz, którą ja się uczę ciągle, to jest wartość wspólnoty i tą taką wartość tego właśnie budowania tego ula razem, tej wspólnoty. To jest piękne, jak pszczoły potrafią żyć. W drugą stronę ja widzę, jak pszczoły jednoczą nas, ludzi, bo bardzo fajne komentarze dostajemy od Was, wskazówki. Z kolei właśnie chcę pozdrowić rodzinkę Nowakowskich, która nas przypadkowo znalazła na YouTubie i oglądają całą rodzinką, także pozdrawiam Was serdecznie. Jest to właśnie wspaniały przykład dla mnie, jak pszczoły, taki temat no ciekawy, tak, ale nieoczywisty, jak może też połączyć ludzi. I ja widzę właśnie dużo takich jeszcze historii pewnikiem będzie się działo. No i właśnie skręcając teraz takie nieoczywiste tematy, czego mnie nauczyły pszczoły, no to przede wszystkim troszkę podszkoliły mi język polski, ale ja myślę, że to dopiero początki. No bo właśnie na przykład ja się dowiedziałam, że warto zwracać uwagę, że pszczoły to są one. Faktycznie też poczytałam różne źródła i też właśnie ta wiedza tak dla mnie była bardzo przydatna, więc stwierdziłam, że się podzielę z Wami, że w sumie pszczoły no to są robotnice, ale de facto uważane są wysterylizowane. Oczywiście nikt ich nie sterylizował, tak przyroda jakby ich wysterylizowała, że one nie mogą składać jajeczka, ale jednak to są właśnie female, czyli właśnie dziewczyny, tak? Robotnice. Dlatego właśnie warto mówić pszczoły one. No tak jak właśnie mieszkamy teraz w Stanach, to mój polski czasami kuleje, więc bardzo dobrze właśnie też zwracać na takie rzeczy, znów, że polski można podciągnąć.
Taką kolejną uwagą, trzecią uwagą, czego mnie nauczyły pszczoły, to to w nieoczywisty sposób rozwinęły troszkę angielski, dlatego że wpadło taki komentarz fajny też, że tam nie jest to pyłek, tylko to jest pierzga, co chyba właśnie nie do końca my się zgadzamy z tym, bo zaczęliśmy badać ten temat i właśnie pytałam się swojego małżonka pszczelarza i Jen. Jen jest Amerykanką, ona właśnie ma farmę, gdzie właśnie zajmujemy się pszczołami. No i odniesiemy się do tego. Przede wszystkim ja się nauczyłam czego nowego. To, że pierzga, pewnikiem chodziło o to, że tam w ulu była pierzga i to faktycznie, może autor komentarza miał to na myśli, proszę nam dać znać. Natomiast mi z kolei chodziło o ten pyłek, że był na łapkach. No i dla mnie było ciekawostką, cóż to jest ten pierzga, co to jest ta pierzga. No i właśnie też dla mnie nauka z kolei taka ciekawa, że pierzga to jest połączenie miodu, śliny i pyłku, o ile nie dobrze teraz mówię, bo to są trzy składniki, ale ważna informacja w tym wszystkim, że to jest właśnie, powstaje ta pierzga, jak pszczółki to przeżują i one sfermentuje i to właśnie jest pierzga. Także też taka właśnie ciekawostka, no też będę dużo jeszcze się uczyła, jak tam pozyskiwać i tak dalej. Trochę to jest, wiadomo, za wcześnie. Na razie tylko skupiamy się z miodem, żeby się nauczyć. No i angielski, tak, mówimy, no bo absolutnie jakby taka prawda, że trzeba było się zająć tematem przetłumaczenia, co to jest pyłek, co to pierzga, wszystko po angielsku. Musieliśmy też porozmawiać z naszymi tu pszczelarzami, Amerykanami. Więc słuchajcie, niesamowita sprawa dla mnie, że nauka pszczelarstwa, pszczół zaczyna właśnie być taką bardzo mocno rozbudowaną, zahaczająca o różne dziedziny. I o język, i o naturę. <laughs> Więc bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze będzie parę innych pytań, które byśmy chcieli rozwinąć, nauk. Myślę, że w tym właśnie kolejnym odcinku zaraz Zbyszek będzie mógł się wypowiedzieć.
Tak, odpowiadając na pytania, które osoby już zamieściły na naszym vlogu. Vlog pojawił się od tygodnia czasu, ale już są interesujące pytania. Żeby zacząć odpowiadać na pytania, trzeba by pierw powiedzieć, jaka jest nasza historia w Stanach. My jesteśmy w Stanach od 2 lat, więc to jest trzeci rok, zaczął się w styczniu, odkąd my jesteśmy, więc to powoduje, że odnosimy się, poznajemy wszystko, co jest tutaj. Drugie pytanie, trzeba zacząć od farmy, której my Pszczoły mamy, więc farma jest już przez naszych znajomych. Oni przez 7 sezonów mieli pszczoły, ale zawsze był ten problem, że pszczoły zawsze nie przeżywały zimy. Ja mogę się domyślać dlaczego, ale to już jest sprawa już jakby zamknięta, dlatego że teraz pierwszy rok, odkąd pszczoły są na tej farmie, pszczoły przeżyły zimę, więc właścicielka, gdzie te pszczoły są, jest bardzo zadowolona, jest w niebo wzięta, że udało się, że te pszczoły przeżyją. Kwestia odpowiedniej gospodarki pasiecznej i te pszczoły będą żyły oczywiście. Więc popełnione zostały jeszcze kilka błędów po drodze, które już na przyszły sezon na pewno wyeliminujemy i sądzę, że już więcej tych rodzin przeżyje. W pierwszym roku, kiedy my przyjechaliśmy, zaczęliśmy się nimi zajmować, był to lipiec i w lipcu już dosyć późno było, żeby tą gospodarkę pasieczną dobrze prowadzić. Była jedna rodzina, no ona umarła. W drugim sezonie pomyśleliśmy, dobra, zmienimy troszeczkę podejście. Były 3 rodziny, przeżyła jedna, jedną nam niedźwiedź zniszczył, jedna nie przeżyła z powodu głodu. Teraz w trzecim sezonie jest blok, jest nauka Kasi, chęć uczenia się, więc sądzimy, że i też będzie progres i będziemy mieć zdecydowanie lepsze wyniki, jeżeli chodzi o przeżywalność pszczoły. Jak rozmawiamy z pszczelarzami tutejszymi, niektórzy nie są nienastawieni na miód, są nastawieni nie na żadne pożytki, są nastawieni na to, żeby pszczoły przeżyły. Dla nich to jest sukces. Sukces, że pszczoły przeżyją zimę. My będziemy próbować robić tak, żebyśmy mieli jak najwięcej miodu, nie bawimy się w pławacze pyłków, nie bawimy się w wosk, bawimy się tylko i wyłącznie miód. Jak my jesteśmy nowi na Colorado i chcemy zrobić to jak najlepiej. Odpowiadając na pytania, które osoby zamieściły, możesz powiedzieć te pytania?
Tak, ja mogę skomentować. No takie pierwsza uwaga, można pytanie powiedzieć, uwaga, a było odnośnie tego, że trochę za zimno jest. Podobna pogoda i klimat jest w Norwegii i że trochę za zimno, za długo grzebaliśmy w tym ulu w marcu.
Kwestia jest tego, mamy bardzo suchy klimat. Mamy około 15% wilgotności, więc w momencie, kiedy na przykład jest południe, przygrzeje słońce, to od razu odczucie temperatury jest zupełnie inne, niż by było to zimą. I pytanie, czy jest taki sam klimat. Pewnikiem może i jest, ale nie do końca nie zgodzę się, bo ja sądzę, że w Norwegii zdecydowanie wilgotność niższa niż tutaj. Żyjemy na 1600,
Wilgotność wyższa.
jest wilgotność niż w Norwegii.
Wyższa, powiedziałeś niższa.
A wyższa w Norwegii niż, tak jak właśnie komentarz nam osoba zamieściła. Więc tutaj bym troszeczkę zaczął polemizować. Jeżeli...
Zapraszamy do nas.
<laughs> Tak.
Sprawdzimy. Byliśmy w północnej części Europy, także wiemy, jak tam jest.
Tak. Biorąc pod uwagę właśnie, jak mówię, dużą rolę odgrywa wilgotność i kwestia na przykład, że żyjemy na 1600, nocą potrafi być bardzo zimno, a Słońce przygrzeje, przez to, że jest od wysokości, robi się bardzo szybko gorąco. No i przez to my, że też rzeczywiście grzebaliśmy w tym ulu, chcieliśmy zobaczyć, jak one przeżyły. Jak mówię, to jest pierwszy raz, kiedy pszczoły przeżyły na tej farmie, więc to na pewno też jest jakaś nauka i dla nas, biorąc pod uwagę inny klimat, i też dla właścicielki tych pszczół.
Okej, więc ostatnie jeszcze takie pytanie do Zbyszka zadam, bo też ciekawe było pytanie na blogu. Uwaga, można powiedzieć tak niż pytanie. Jeżeli dajesz ramki, to powinny być odsklepione. Także czy uważasz, że powinny być ramki odsklepione? I że mamy jakiś tam formic i że powinien dawno wyjechać z tego ula na zimę, żeby się odnieść.
Okej, no to jeżeli chodzi o paski Formit na warozę, były włożone na jesieni, znaczy na jesieni, to w sumie już były sierpień, po zbiorze miodu. Na początku sierpnia zabraliśmy miód, który pszczoły nam dały, przyniosły, więc zabraliśmy ten miód i od razu włożyliśmy Fornit. On był zmieniany co 2 tygodnie, żeby jak największa była skuteczność tego. No i my później wyjechaliśmy do Polski, właścicielce powiedzieliśmy, żeby ona co 2 tygodnie rzeczywiście to zmieniała, więc zostało to zmienione 4 razy. Jedni mogą powiedzieć, że no to może dużo, 4 razy był zmieniany co 2 tygodnie, czyli przez około 2 miesiące, ale my chcieliśmy, żeby na pewno z tą warozą zwalczyć ją, żeby jej nie było. Pszczoły przeżyły w dosyć bardzo, bardzo dobrej kondycji, więc ja sądzę, że to przyniosło to efekt. No i teraz też tak będziemy robić. Jak mówię, to zostało z jesieni, nie było to dodawane, nie było to też zabierane, więc grunt jest sukces. Pszczoły przeżyły pierwszy raz na tej farmie od 7 sezonów i jestem zadowolony.
Dokładnie tak. No, gdyby właśnie jeszcze nie byłaby ta sytuacja z niedźwiedziami i różnymi tam sprawami, to by nawet było więcej z myszami.
Z myszami.
Słuchajcie, ostatnia taka ciekawostka w sumie, skoro już tak odpowiadamy na pytanie, dzielimy się, to może wymieniamy się wiedzą wszyscy na tym blogu, co jest bardzo wspaniałe. No to z Polski, tu przynajmniej znów, że pszczelarz nam tu mówi, konsultuje z polskimi pszczelarzami. A z Polski znamy takie doświadczenie, że mysza nawet jeden raz żyła w ulu z pszczołami i wszystko było ok, była totalna symbioza. Natomiast w Colorado nie ma czegoś takiego, że mysza może żyć, bo bardzo słynna jest sprawa, że myszy żyją, ale niestety zabijają pszczoły w tym wypadku, wygryzają i gryzą, więc zupełnie inna sprawa, nie ma tak, że mogą razem koegzystować. No i są pułapki nawet na myszy tu stawiane, więc no,
Specjalnie przy każdym, teraz zalecenia takie są, przy miejscowych pszczelarzy zalecenia takie, oni tak robią, że stawiają Przed wejściem specjalny guard, mouse, żeby właśnie myszy nie weszły do uli. My tego nie zrobiliśmy. I właśnie to był błąd, dlatego że właśnie myszy nam zjadły pszczoły, bo na ktoś nie wiedzieliśmy dokładnie.
No bo nie wiedzieliśmy, tak w Polsce nie było takiego problemu.
Dokładnie. Na farmie, gdzie, znaczy w pasiece, gdzie mój wujek ma pasiekę, dosyć liczną pasiekę, w okolicach, na południu Mazowsza, nigdy nie było takiej sytuacji, że przez myszy pszczoły nie przeżyły. A tutaj pierwszy sezon nasz, znaczy w sumie nasz drugi sezon i niestety myszy nam zjadły pszczoły, niemalże jak myszy zjadły króla Popiela, więc to jest taka anegdotka, jak opowiadam wszystkim, no to mówią, nie, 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 niemożliwe, ale właśnie taka jest prawda.
Dla Polaków niemożliwe, dla Amerykanów to wszyscy mówią, że to jest normalne.
To jest możliwe, tak. I nawet kwestia jest tego typu, że myszy zamieszkały w ulu, a pszczoły zostały zjedzone w połowie. Więc biorąc pod uwagę, jak ja to zobaczyłem, mówię, jejku, to jest straszne, ale jednak prawdziwe.
Tak, Zbyszek bardzo długo właśnie z tym tematem nie mógł się pogodzić.
Myszy zjadły pszczoły.
No i właśnie taka była smutna bardzo historia po zimie.
Nie wiem, chyba że wy widzieliście jakieś sytuacje w Polsce, bądź gdziekolwiek oglądacie, że myszy też zjadają pszczoły.
Dajcie znać. I jak radzić z tym, oprócz pułapek.
Tak, bo my wiemy, że potrafią wyganiać pszczoły rzeczywiście, że pszczoły mogą sobie nie poradzić z myszami, ale wiemy też sytuację, że myszy potrafią żyć z pszczołami w symbiozie. Kwestia, jak mówię, mamy tutaj mrozy po minus 20, pszczoły, moja teoria, zbiły się w mocny kłąb, poszły w hibernację mocną, nie były w stanie walczyć. No i niestety wynik taki, jaki mówię, że jedną z naszych rodzin, która dosyć dobrze była nakarmiona, bo dosyć dużo mają pokarmu, po zimie mieli, ale niestety to nie spowodowało, że te myszy, pszczoły przeżyły. Pszczoły nie przeżyły, a myszy tak.
Na takiej smutnej nucie kończymy to wideo. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy za...
A następny vlog nakręcimy o ulu horyzontalnym.
Tak, bardzo dobra uwaga. Było pytanie, przepraszam, dobrze, że przepraszam, że zupełnie zapomniałam, miałam to cały czas w głowie. Ul horyzontalny, tak, będziemy o nim nakręcać następny vlog, oczywiście opowiemy, bo to jest dla nas nowość, przynajmniej dla nas Polaków, tak, ktoś, kto w Polsce nie mamy takich uli, też mamy tu zupełnie inne ule i w ogóle inne pszczoły, to też opowiemy o tym, też dziękujemy naszym przyjaciołom, którzy podesłali fajny artykuł po polsku, opowiadający o amerykańskich pszczołach. Skorzystamy z tego artykułu później i też opowiemy, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.
Pa, pa!